Dzień dobry. Dzisiaj Państwu przedstawiamy Saaba 9-3 z 2005 roku. Tutaj auto z dwulitrowym silniczkiem turbo o mocy 150 koni. Została tutaj zamontowana instalacja PRINS VSI 2.0. I jak widzimy na pierwszym planie mamy reduktor z filtrem fazy ciekłej, obok jest filtr fazy lotnej. Tutaj dalej mamy komputer od instalacji gazowej. Wtryskiwacze są pod obudową. Tutaj mamy wtryskiwacze Keishin. Są to japońskie wtryskiwacze, jedne z najlepszych na świecie. I tak, silnik turbo, więc spalanie będzie dosyć wysokie benzynki. Tutaj na poziomie 11 litrów. Po montażu LPG mamy spalanie na poziomie 12-13 litrów na 100 km. Czyli oszczędzamy na każdym 1000 km około 270 zł. Koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to 510 zł, na LPG już tylko 240. Przejdźmy do wnętrza. Przełącznik w aucie mamy zamontowany po lewej stronie przy włączniku świateł. No. I jak widzimy, przełącznik jest kolorystycznie dostosowany do podświetlenia w aucie. Takie też funkcje oferuje instalacja PRINS. Przełącznik oczywiście jeszcze ma w sam sobie czujnik światłoczuły, więc nie razi w nocy i świeci mocniej w słoneczne dni, więc jest zawsze dobrze widoczny. Teraz tak, przejdźmy dalej. Wlew. Wlew gazu w aucie mamy zamontowany w zderzaczku. O. Jest to auto czarne, więc czarny wlew tutaj jest praktycznie niewidoczny. I zbiornik. Oczywiście do każdego montażu klient dostaje pokrowiec na koło. I tak. W tym przypadku zbiornik jest zamontowany w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik 53-litrowy, co daje nam około 41 litrów gazu i zasięg około 360 km. I tak, podsumowując. Koszt zestawu, czyli instalacji PRINS VSI 2.0 do tego konkretnego auta jest to 4100 zł i zwrot następuje po około 14 100 km. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.